Prawie.
Siema, tu Polak. Dzięki Makaweli za nominację. Ja nominuję Areckiego, Marychę i Sebringa z Koszalina. Jedziemy.
Mamy to, panie rezyserze?
Jo. Mam. Poczekaj, jeszcze wróci, może jeszcze zrobi after party.
O Jezu. Leszcze barowe robią tak, że koła są skręcone w lewo, widzisz? A już powinno być odbite w drugą stronę i bokiem leciane. Leszcze barowe z dedykacją dla ciebie, Polak. <laughs> O! Było chwilę w porządku.
I cięcie.
Juhu!